Najlepiej siatkę od samej góry do samego dołu. Nie robić tych łączeń za dużo. Przy nakładaniu za bardzo nie ma co się rozczulać. Chodzi o to, żeby tylko zatopić siatkę. No oczywiście też jak nawalicie w jednym miejscu za grubo, to później będzie więcej zabawy przy ściąganiu. Tak naprawdę mógłbym dotąd zrobić i na tym zakończyć, bo dotąd będzie, to będzie podłoga, tak? W domu. Ta, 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 ta. Tutaj, żeby nam nie wyszło za drzwi, to wyżej. Na razie mniejszą dziurkę. Jak się wygłaszcze, to dotnie się tak jak ma być. Boki. Teraz zatapiamy. I tu łączenia, prawda? To o czym wczoraj mówiłem. Nawet lepiej zrobić tak, że tu jest w tym miejscu bardziej ściągnięte, nawet prawie, że widać siatkę, ale przy następnych warstwach to się schowa i tak, ale nie zrobicie tutaj buły, prawda?
I ściągamy. Tu już widać, że tu jest za mało. O. Ty, ty, ty. Chodź tu, okruszku. Najlepiej ściągać tak raz za razem, także tu ściągam, później tu już tu nie wracam, nie? W tą stronę i uciekam do końca. O, nie ruszam. Obcinamy. Zmienię. Nie wchodziło na kratkę. Na puszkę. O. Najpierw musi być wszędzie zatopiona, później głaszczemy. I dobra, i zostawiam.